Cześć, kontynuując serię testów, dziś w ręce wpadł mi taki masażer KICA EVO. Jest to model z wysuwaną rączką oraz regulowaną głowicą, a także z końcówką, która grzeje. Zapraszam do testu. W tym odcinku pokażę Ci, jak działa to urządzenie, dla kogo jest to urządzenie, co mówią badania o tego typu urządzeniach, a na końcu plusy i minusy tego urządzenia. To, co wyróżnia ten model, to na pewno ruchoma końcówka. Rusza się ona, a raczej zmienia pozycję poprzez wciśnięcie jednego przycisku i możemy sobie wybrać i dostosować odpowiedni dla siebie, że się tak wyrażę, kąt natarcia, tak? Tak, żeby to było dla nas po prostu wygodne, żebyśmy nie musieli jakoś tej ręki dziwnie ustawiać, gdzie samo trzymanie takiego masażera po prostu będzie nam sprawiało trudność. A dzięki właśnie takiej regulacji zmieniamy i niemalże grawitacyjnie możemy już zacząć masować. I jeżeli chodzi o samo to trzymanie, dla mnie jest to bardzo wygodne i bardzo poręczne w porównaniu do mojego starego masażera, który niestety już się trochę wysłużył i zaraz posłuchacie, jak działa ten, też przy robocie, a jak działa ten drugi. Głośność jego, tego co pamiętam, to od zawsze tak działał. Ma jakieś 4 lata. No to rzeczywiście hałasuje głośniej. No ale też swoją funkcję oczywiście spełnia jeszcze. Czyli oprócz regulacji kąta nachylenia głowicy mamy jeszcze taką fajną funkcję wydłużania rączki. Dzięki temu, jeżeli chcemy pomasować sobie plecy, a nie mamy osoby pomocnej lub osoba pomocna nie jest chętna do zrobienia takiego masażu, możemy po prostu przy wydłużonej rączce mieć dostęp do miejsc, które normalnie są dla nas niedostępne, tak? I już tutaj mogę sobie pomasować plecy, prostowniki. Dużo fajniej to na pewno działa niż poprzedni pistolet. Nie wiem, jak będzie mnie słychać przy tym mikrofonie, przy tych drganiach. Także taka wysuwana rączka, jeżeli będziecie zaopatrywali się w sprzęt tego typu, jest naprawdę fajnym rozwiązaniem. Kolejną taką rzeczą jest końcówka grzewcza. Podejdę, zobaczycie, jak to wygląda. Tutaj macie element, który po dotknięciu z tą końcówką wytwarza po prostu ciepło. I teraz taka moja subiektywna uwaga, zdziwiłem się na początku, dlaczego ta końcówka nie grzeje. Ją trzeba po prostu mocno docisnąć, aż te styki jakby zostaną połączone. I tutaj macie taką funkcję, pierwsze kliknięcie Uruchamia. Drugie kliknięcie powoduje, że końcówka zaczyna grzać i na szczęście jest to na tyle fajnie przemyślane i dopracowane, że ta końcówka niemalże zaczyna grzać od razu. Jest taki dużo przyjemniejsze ciepło w okolicy właśnie tych uderzeń. Więc jeżeli chodzi o osoby, które na przykład pracują przy komputerze, a ja też niestety, stety zaliczam się do takiej osoby, tworząc plany treningowe, naprawdę jest to bardzo przyjemna forma relaksu. Po takiej pracy przy kompie uruchamiacie sobie taką końcówkę grzewczą i jest naprawdę przyjemnie. Z takich jeszcze ciekawostek, ten pistolet ma amplitudę ruchu około 12 mm, więc to pokażę Wam na innej końcówce. W poprzednim pistolecie miałem taki problem, że przy mocniejszym dociśnięciu niestety on jakby nie dawał rady, wyłączał się. W tym przypadku ze względu właśnie na ten zakres ruchu, no i chyba tą moc, przy mocniejszym dociśnięciu ten pistolet nadal sobie daje radę, więc dla mnie pod tym kątem to jest naprawdę fajny plus. Jeżeli chodzi o właśnie regulację, regulujemy sobie ją poprzez taki tutaj suwak. W pistolecie klasycznie mamy wymienne końcówki, tak jak wcześniej powiedziałem, ta jest taka końcówka chyba najbardziej uniwersalna. Dodatkowo mamy końcówkę grzewczą, o której Wam przed chwilą opowiedziałem. Tu jest końcówka kulowa, ona bardziej jest dla osób, że się tak wyrażę, zaawansowanych lub bardziej odpornych na ból, no bo tak jak sami widzicie, ten nacisk jest bardziej punktowy, tak? Więc tutaj jeżeli jeździmy między głowami mięśnia, masaż jest dużo bardziej intensywny. Ale jeżeli chodzi o dalsze końcówki, jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z takim pistoletem, możecie sobie użyć takiej poduszki, która jest w środku jakby wypełniona powietrzem, taka ala bańka, i ona jest dużo przyjemniejsza na początek, jeżeli chodzi o osoby z małą tolerancją bólu. Rzeczywiście ona tutaj też pod kątem relaksacji fajnie działa. Możemy gdzieś tutaj delikatnie, oczywiście z tyłu szyi, nie z przodu szyi, tych elementów tutaj unikamy. Unikamy też kości, unikamy też żylaków. Jeżeli nie wiecie, bo macie jakieś choroby współistniejące, że się tak wyrażę, czy możecie korzystać z takiego typu pistoleta, skonsultujcie się z lekarzem. Kolejna końcówka To jest końcówka, która służy do masowania prostowników, więc tutaj jeździmy nią po prostu wzdłuż kręgosłupa. Najlepiej jakby tutaj była jednak ta druga osoba, wtedy możemy się zrelaksować dobrze, znaczy zrelaksować prostowniki przy użyciu tej końcówki. I ostatnia końcówka, taka ala łopata. To nie jest zbyt skomplikowane urządzenie. Po prostu działamy tym pistoletem na grupy mięśniowe i omijamy te miejsca, o których wcześniej wspomniałem. Jeździmy po prostu od góry do dołu. Jeżeli znajdziemy jakiś taki punkt, który nas boli, czy tak zwany trigger point, czy taki mocno spięty punkt, to jeździmy wokół niego. Jeżeli mamy trochę lepszą tolerancję, skupiamy się i przykładowo zostajemy w jednym miejscu przez około 30 sekund. Oczywiście tutaj im dłużej, tym nie jest koniecznie lepiej, nawet w drugą stronę, tym jest gorzej, więc jeżeli chcecie, nie wiem, przemasować swój biceps przez 5 minut, nie polecam tego. I co mówią badania o takich pistoletach? Takie masowanie mięśni przed treningiem może zwiększyć nasz zakres ruchu. Czyli jeżeli mamy tutaj spiętą klatkę piersiową i pomasujemy sobie przez kilka minut tutaj okolice klatki piersiowej, lekko bark z tyłu, to możemy zwiększyć zakres ruchu. Do tego fajnie wykorzystać jeszcze element rozciągania. Jeżeli nie jesteście przed treningiem, to jest to rozciąganie statyczne, czyli po prostu zapieramy się o jakiś element i robimy rozciąganie. Jeżeli jesteście przed treningiem, to bardziej chodzi nam tutaj o jakieś dynamiczne wymachy, bo taki pistolet poprzez takie uderzenia właśnie powoduje zwiększenie przepływu krwi, no i też, tak jak wcześniej mówiłem, powoduje to takie chwilowe rozciągnięcie, tak to bym nazwał. Pamiętajcie, żeby stosować taki pistolet jako dodatek, a nie jako zamiennik rozgrzewki, czy też fizjoterapii, tak? Jeżeli Was bolą plecy od jakiegoś czasu, nie poprawia się to i tak dalej, to nie traktujemy takich urządzeń jako panaceum, lek na wszystko, tylko warto jednak jest zasięgnąć konsultacji u uczonego fizjoterapeuty. Kto może skorzystać z takiego pistoletu? Dla kogo będzie działał on pozytywnie? Na pewno sportowcy na mikrourazy, czyli jeżeli, nie wiem, bolą nas czwórki, bo mieliśmy ostatnio dosyć mocny trening, tak, żeby je troszeczkę rozgrzać, żeby zmniejszyć ich obolałość, bo ten pistolet też działa na domsy, Na obolałość mięśniową potreningową, tak? Czyli przykładowo przed kolejnym treningiem mamy też do zrobienia jakiś ruch, jeżeli chodzi o mięśnie czworogłowe, czy to będą przysiady, czy jakieś inne ćwiczenia, czy po prostu bieganie. To taki pistolet po takim masażu zmniejszy nam taką obolałość mięśniową. Dodatkowa rzecz to, o której mówiłem, zwiększa elastyczność, czyli jako element rozgrzewki zwiększający zakres ruchomości mięśni, też na pewno pozytywnie wpłynie. Co jeszcze? U jakich osób? Pewno u strażaków też, tak? Pewnie widzieliście i pewnie strażacy też mnie oglądają, jak nosimy aparaty na plecach z powietrzem. Jeżeli trochę ponosimy takich aparatów, czyli trafią nam się kilka pożarów albo bardzo taka długa akcja, to rzeczywiście, jeżeli chodzi o tutaj nasze mięśnie czworoboczne, one są dosyć zbite i taki pistolet, jeżeli chodzi o relaksację, naprawdę przyniesie nam ulgę. Tak samo u osób, tak jak już wspominałem, pracujących gdzieś przy komputerze, gdzie ta pozycja, no nie oszukujmy się, nie będzie zawsze idealna, nie zawsze wstajemy co te pół godziny, co godzinę, gdzieś się tam przejść, zrobić kilka ruchów, więc taki pistolet po takich kilku godzinach pozycji, jeżeli chodzi o plecy, też naprawdę fajnie wpłynie. Nie mówię tutaj o tym, że macie wyciągać go w godzinach pracy z biurka i po prostu robić sobie masaż, ale jeżeli macie spoko szefa, myślę, że to też jest możliwe do zrobienia. Niektórzy używają też takiego pistoletu przed snem, więc warto użyć tutaj tej końcówki najbardziej relaksującej, chyba że ktoś lubi taki bardziej ostry masaż przed snem, to oczywiście może użyć innych, ale jeżeli chcemy sobie wypróbować to urządzenie jako relaksacja przed snem, to można właśnie też nie na maksymalnych obrotach, tylko na takich średnich pojeździć sobie po mięśniach, tak, szczególnie tutaj, gdzie ten cały stres nasz się biera i myślę, że to też będzie bardzo fajna opcja na takie wyciszenie przed snem. Podsumowanie, na plus na pewno ta końcówka grzewcza, która rzeczywiście, no, pierwsze użycie dla mnie to było takie wow, coś takiego w ogóle wymyślili teraz, mocno relaksująca. Ruchoma głowica, pomaga ona fajnie tutaj dostosować sobie po prostu kąt, jeżeli chcemy porozbijać mięśnie takie trudniej dostępne. Wyciągana rączka, sięgamy sobie do pleców na spokojnie, więc to też fajnie, jest taka sama obsługa siebie. A jeżeli chodzi o minusy tego urządzenia, wyczytałem w internecie, że niektóre osoby narzekają na siłę uderzeń tego pistoletu. Mi na ten moment ten pistolet jest po prostu wystarczający, szczególnie, że możemy użyć takiej końcówki typu kula, bo rzeczywiście dociskając taką końcówką powodujemy dosyć mocny ból też, jeżeli chodzi o taką relaksację, jeżeli te mięśnie naprawdę są zbite. Czy warto? Jak dla mnie warto. Fajnie zaopatrzyć się w taki pistolet, szczególnie ten taki, który jest mobilny, który możemy sobie gdzieś wsadzić, nie wiem, nawet jeżeli idziemy w góry i między tymi objętościowymi treningami na łydki będzie jak znalazł. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym teście. Hej!